Proszę cię, mamo, musisz się wyprowadzić. Nie patrzyli mi w oczy. Stali w kuchni, trzymając się za ręce. Za nimi cicho bawiła się Zosia, moja wnuczka. Na stole leżały moje zakupy. Chleb, mleko, ser dla niej, bo lubi tylko biały. Nie odpowiedziałam. Po prostu spojrzałam na torbę, którą jeszcze trzymałam w ręku. Nie krzyczałam, nie płakałam. Zawsze sądziłam, że jeśli kiedyś nadejdzie taki moment, będę walczyć. Ale coś we mnie pękło cicho, bez hałasu, jak talerz, który spada na dywan. Za oknem zapalały się pierwsze światła. Mój fotel pod oknem był już odsunięty. Ktoś go przestawił. Nagle zrozumiałam, to nie jest już mój dom. Wróciłam do pokoju i wyciągnęłam dokumenty. Ale zanim napisałam ten list, musisz wiedzieć, co mnie do tego doprowadziło. Zawsze mówiłam, że dom to nie ściany, tylko zapach. A nasz pachniał rosołem, herbatą malinową i kredkami, które Zosia zostawiała na parapecie. Kiedy moja córka, Ania, rozwiodła się, nie zastanawiałam się ani chwili. Przyjedźcie. Zosia będzie miała swój pokój, a ty wreszcie trochę oddechu. Nie była to prośba. To była oczywistość. Tak jak oczywiste było to, że ja wszystko ogarnę. Zięć, ten nowy, Adam, wprowadził się po cichu. Najpierw zostawił szczoteczkę, potem ubrania, aż w końcu ja przestałam korzystać z własnej łazienki, bo oni rano się spieszą, mamo, zrozum. Rozumiałam. Przez całe życie starałam się rozumieć więcej niż mówić. Mój pokój był najmniejszy. Dawna pracownia mojego męża, teraz pełna pudeł, zapasowych koców i suszarki. Ale był mój. Wieczorami siadałam tam z herbatą i czytałam stary kalendarz z przepisami. Nie piekłam już tak często, bo nie było komu jeść. Adam nie lubił słodkiego. Ale raz na jakiś czas robiłam drożdżówkę. Zosia mówiła, że nigdzie takiej nie ma. To ja płaciłam rachunki, bo miałam emeryturę, której oni jeszcze nie mieli. Mamo, oddamy ci, jak tylko ogarniemy kredyt. Nie czekałam na zwrot. Dla mnie to nie był dług. To była opieka. W lodówce wisiało zdjęcie. Ja z Anią, jeszcze sprzed lat. Siedzimy na ławce, śmiejemy się, ona trzyma rękę na moim ramieniu. Obok zdjęcia była karteczka. Dziękuję za wszystko, mamo. Jesteś moją opoką. Zawsze, kiedy było mi ciężko, patrzyłam na ten papier, ale z czasem zrobił się wyblakły. A któregoś dnia ktoś go zdjął, pewnie żeby przykleić nowe plany zajęć Zosi. Zdarzały się momenty ciszy, w których czułam się jak mebel. Rano w kuchni, rozmowy, śmiech, ktoś zamyka lodówkę, ktoś krzyczy: spóźnimy się. Ja stałam obok czajnika i czekałam, aż sobie pójdą, żebym mogła spokojnie zrobić herbatę. Ale mimo wszystko miałam wnuczkę. Zosia przychodziła wieczorem do mojego pokoju, siadała obok i mówiła: babciu, opowiedz o tym, jak mama była mała. I opowiadałam, choć czasem miałam wrażenie, że Ania wolałaby, żebym milczała. To były drobne rysy, komentarze, spojrzenia, przesuwany fotel. Ale przecież dom to nie miejsce idealne. To miejsce, gdzie mimo wszystko jesteś potrzebna.
I tak myślałam przez długi czas, aż pewnego dnia, zwykłego, z niepozornym deszczem, chlebem w torbie i rachunkiem za gaz w kieszeni, zaczęło się coś, czego nie dało się już zatrzymać. Zaczęło się jak zawsze, powoli. Nie z hukiem, tylko z przesunięciem filiżanki. Adam przestawił mój fotel spod okna. Bo Zosia potrzebuje miejsca na zabawki. Nie zapytał, po prostu przesunął. Odsunęłam się na bok. Przecież to tylko mebel. Potem moja herbata zniknęła z szafki. Ulubiona, jaśminowa, w niebieskiej puszce. Znalazłam ją później w szufladzie pod zlewem, z torbą śmieci. Oj, pewnie Zosia coś przestawiła, rzuciła Ania bez spojrzenia. Coraz częściej miałam wrażenie, że jestem gościem. Wchodząc do kuchni słyszałam, jak cichną rozmowy. Znikały moje ciasteczka, a na ich miejscu pojawiały się dietetyczne przekąski, których nie rozpoznawałam. Na stole nowa serweta, którą kiedyś dostałam od siostry, była zdjęta. Nie pasuje kolorystycznie. Rachunki przychodziły na moje nazwisko, jak zawsze. Gaz 426 zł. Prąd 212 zł. Internet, który zresztą zainstalowali na firmę Adama, też ja płaciłam. Ale coraz częściej słyszałam: to nasz dom, mamo, rozumiesz? Musimy to urządzić po swojemu. Albo twoje rzeczy zajmują miejsce w szafie, może byś coś oddała. Oddałam. Sweter po ślubie, koce z dzieciństwa Ani, stare albumy. Nie dlatego, że chciałam, ale dlatego, że miałam nadzieję, że jeśli zostawię im przestrzeń, to zostawią mnie w niej trochę więcej. Pewnego dnia wróciłam z przychodni. Padał deszcz, a w reklamówce miałam chleb i leki na ciśnienie. Zosia otworzyła mi drzwi. Babciu, mama mówi, żebyś nie zostawiała torby na stole, bo jest brudna. Odstawiłam ją na podłogę i uśmiechnęłam się. Do Zosi, nie do Ani, bo ona stała w drzwiach salonu ze ściereczką w ręku i tym uśmiechem, który nie był uśmiechem. Dobrze, mamo, że już jesteś. Mieliśmy mówić, ale może po kolacji. Nie zapytałam co. Wiedziałam. Czułam to w tym, jak Adam przestał mówić do mnie pani Zosiu, a zaczął mówić, czy może pani. Tamtego wieczoru siedzieliśmy przy stole. Zupa z torebki, nowy obrus. Zosia chciała opowiedzieć mi o konkursie plastycznym, ale Ania ją uciszyła. Mamo, naprawdę, musimy porozmawiać. Adam pokiwał głową. Spojrzałam na zegarek. Była 19:03. Zawsze o tej porze włączałam wiadomości w kuchni i parzyłam rumianek. Ale tego wieczoru herbata wystygła. A ja po raz pierwszy poczułam, że mimo że wszyscy byli blisko, to ja byłam już daleko. Tamtego dnia nic nie zwiastowało zmian. Otworzyłam okno, przewietrzyłam pokój, wyjęłam z szuflady ulubiony szal. Pachniał jeszcze płynem do płukania. Na obiad zrobiłam naleśniki. Zosia je lubiła z twarożkiem. W kuchni Adam scrollował coś na telefonie. Ania układała słoiki. Mnie nie zauważyli. Po południu przyszła do mnie do pokoju. Stanęła w progu. Mamo, możemy porozmawiać? Nie odpowiedziałam od razu. Spojrzałam na koc złożony na fotelu, który już ledwo mieścił się między biurkiem a ścianą. Słucham.
Usiadła naprzeciwko, nie zdejmując butów. Zawsze mówiłam, żeby nie siadać w butach na moim fotelu, ale to już nie był mój fotel. Chodzi o to, że robi się ciasno. Wiesz, Zosia rośnie, potrzebuje przestrzeni. Adam też chciałby mieć swój kąt do pracy. A wiesz, w tej chwili mamy, no, trochę niewygodnie. Patrzyłam na nią długo. Czekałam, aż dojdzie do sedna. I pomyśleliśmy, że może znalazłabyś coś dla siebie. Coś spokojniejszego, mniejszego. Może jakieś mieszkanie dla seniorów. Coś z opieką, w razie czego. Poczułam, jak w gardle rośnie mi coś, co nie ma nazwy. Nie był to krzyk. Raczej pytanie, które nie miało już komu zostać zadane. Naprawdę to mówisz? Wiesz, mamo, to nie jest już twoje pokolenie. Teraz my budujemy rodzinę. A ty? Ty też zasługujesz na spokój. Zasługuję. To było słowo, które uderzyło mnie mocniej niż jakiekolwiek inne. Zasługuję. Na to, żeby odejść? Z kuchni dobiegł dźwięk ekspresu. Adam wsypał kawę. Zosia śmiała się przy stole, a ja siedziałam w swoim pokoju, który właśnie przestał być moim. Nie krzyknęłam, nie zapytałam, jak śmiecie. Nie wyciągnęłam kartek z rachunkami, które opłacałam przez 3 lata. Nie przypomniałam, że to ja oddałam im sypialnię, że to ja przygotowałam kredyt pod hipotekę mojego nazwiska, że to ja rozmawiałam z dyrektorką szkoły Zosi, kiedy Ania nie mogła, że to ja byłam tu, gdy ich związek wisiał na włosku. Nie powiedziałam nic. Spojrzałam tylko na kalendarz na ścianie. Był tam termin mojej najbliższej wizyty u lekarza, ale wiedziałam, że po tej rozmowie to nie będzie już moja ściana. Dobrze, powiedziałam w końcu. Dziękuję, że mi mówisz. Uśmiechnęła się z ulgą. Wiedziałam, że mnie zrozumiesz. Jesteś taka mądra, jak zawsze. Kiedy wyszła, usiadłam na łóżku. Spojrzałam na szufladę z dokumentami. Tam, gdzie trzymałam kopię aktu własności domu. I nie dlatego, żeby go bronić, tylko dlatego, że był mój, a przestał być domem, gdy przestałam być w nim mile widziana. Następnego dnia wstałam wcześniej niż zwykle. Kuchnia była jeszcze ciemna, pachniała nocą. Wstawiłam wodę, ale nie na herbatę, tylko po to, żeby zająć czymś ręce. Siadłam przy stole z teczką, którą trzymałam od lat w szafce pod kluczem. W środku akty notarialne, rachunki, potwierdzenia przelewów, umowa darowizny, wszystko na moje nazwisko. Dom był mój, formalnie, prawnie, bez wątpliwości. Ale w duszy? W duszy dawno go oddałam. Z obiadem, pościelą i opieką nad Zosią. Zanim ktokolwiek się obudził, miałam już gotowy pierwszy szkic. Nie był to list pełen żalu. Nie było tam zawiodłam się ani nie wierzę, że to się stało. Było tylko z dniem pierwszym przyszłego miesiąca kończę zgodę na dalsze zamieszkiwanie państwa Anny oraz Adama w nieruchomości będącej moją własnością. Zgodnie z artykułem 222 Kodeksu Cywilnego żądam opuszczenia lokalu w terminie 14 dni. Bez gniewu, tylko z ochroną. Dla siebie. Tego samego dnia wyniosłam walizkę z szafy. Starą, granatową jeszcze po mężu.
Nie pytałam nikogo o zgodę. Spakowałam kilka rzeczy. Szal, książkę kucharską, zdjęcie Zosi z przedszkola. Nie brałam zbyt wiele. Nie chciałam, żeby wyglądało to jak ucieczka. To nie była ucieczka. To była decyzja. W kuchni Adam spojrzał na mnie zaskoczony, kiedy zobaczył walizkę przy drzwiach. Wyjeżdża pani gdzieś? Zapytał ostrożnie. Zamówiłam pokój u znajomej. Pójdę tam na jakiś czas. Ale przecież nie trzeba było tak od razu. Spojrzałam na niego i po raz pierwszy poczułam coś dziwnego. Nie smutek, nie złość, tylko spokój, który przychodzi, gdy już niczego nie musisz nikomu tłumaczyć. Ania wróciła po południu. Mamo, co to za walizka? Wyprowadzam się. Ale przecież nie kazałam ci się wyprowadzać już teraz. Zostawiłam na stole kopertę. W środku masz dokument, nie musisz teraz czytać, ale przeczytaj przed końcem miesiąca. Nie chciała jej wziąć, ale wzięła, bo przeczuwała, że to nie są słowa, to są konsekwencje. Wieczorem napisałam jeszcze jeden list, już nieformalny. Zostawiłam go na szafce nocnej, obok pościeli. Nie każdy dom to dom rodzinny. Dziękuję za wszystko, co było dobre i za to, że pokazałaś mi, kiedy trzeba odejść. Mama, zamknęłam drzwi cicho. Walizka stuknęła lekko o framugę. Za sobą zostawiłam zdjęcia, książki, zapach zupy. Ale w środku zabrałam coś, co odzyskałam dopiero teraz. Siebie. Rano jeszcze raz przeszłam się po mieszkaniu. Nie żeby sprawdzić, czy czegoś nie zapomniałam. Raczej, żeby pożegnać się z tym, czego już nie miałam. Szafka z kubkami, mój porcelanowy z bratkami, był przesunięty na najwyższą półkę. Tablica korkowa, zamiast rysunków Zosi, które wieszałam z dumą, wisiały teraz listy zakupów i plan zajęć Adama. W przedpokoju mój płaszcz wisiał za kurtkami, których nie znałam. Nie płakałam. W kuchni napisałam jeszcze jedno zdanie na odwrocie starego paragonu. Zawsze lubiłam pisać na marginesach, jakby te słowa były tylko dla mnie. Wiedziałam, że kiedyś nadejdzie dzień, w którym odejdę. Nie wiedziałam, że będzie taki cichy. Położyłam kartkę na stole. Obok liść laurowy, który wypadł mi z torebki przypraw. Nie był to symbol, był przypadkiem, ale wyglądał jak podpis. Wysłałam pismo przez internet, za potwierdzeniem odbioru. Nie do Ani, do ich wspólnej skrzynki, tej rodzinnej. Nie było w nim ani grama emocji, tylko daty, paragrafy i termin opuszczenia lokalu. Potem złapałam walizkę. Schodziłam po schodach powoli. Na półpiętrze minęłam sąsiadkę, panią Halinę. Gdzie się pani wybiera z tą walizką? Na chwilę do znajomej. Aha, proszę dać znać, jak już będzie pani z powrotem. Uśmiechnęłam się, ale nie obiecałam. Do Ireny, mojej dawnej koleżanki z pracy, przyjechałam tramwajem. Zawsze mówiła, że mam się do niej wprowadzić, gdy dzieci mnie zaczną przestawiać jak krzesło. Wtedy się śmiała. Ja też. Dziś ten śmiech miał posmak prawdy. Jej mieszkanie pachniało drożdżówkami. Położyła mi rękę na ramieniu i powiedziała: Nie musisz nic tłumaczyć. Mam drugi pokój i czajnik zawsze gotowy. W ciągu pierwszej godziny nie powiedziałam ani słowa. Siedziałyśmy w milczeniu. Na stole herbata. W tle radio z piosenką, której nie znałam. Spojrzałam przez okno. Zwykłe osiedle, dzieci na rowerach, pies szczekał. I poczułam coś, czego nie czułam od lat. Nikt niczego ode mnie nie oczekiwał. Wieczorem zadzwonił telefon. Ania. Nie odebrałam. Zadzwoniła drugi raz, potem Adam, potem jeszcze raz Ania. Nie oddzwoniłam. Nie ze złośliwości. Po prostu nie miałam już nic do dodania. Zanim zasnęłam, spojrzałam na swoje dłonie. Tyle razy gotowały, prały, głaskały, ratowały. Dziś po raz pierwszy od dawna odpoczywały. A w ich domu? Nie wiem. Może przeczytali, może nie. Może się zdziwili, że nie krzyczałam, nie groziłam, nie żądałam. Ale w tym właśnie była cała siła. Odeszłam. Nie żeby ich ukarać, tylko żeby wreszcie być gdzieś, gdzie nie będę zbędna. Pierwsze dni mijały cicho. W pokoju u Ireny nie było niczego mojego, poza walizką i kilkoma ubraniami, które powiesiłam na wieszaku. Ale mimo to czułam się bardziej u siebie niż tam, gdzie spędziłam ostatnie lata. Rano parzyłam herbatę i siadałam przy oknie. Nie musiałam ustępować miejsca. Nie musiałam czekać, aż ktoś przestanie mówić, bym mogła włożyć chleb do tostera. Nie musiałam być cicha, bo Zosia ma lekcję. Mogłam być, po prostu być. Irena kupiła mi zeszyt, w twardej oprawie, z gładkimi kartkami. Zawsze miałaś piękny charakter pisma. Zapisz coś, dla siebie. Zaczęłam. Nie pamiętnik, raczej urywki, myśli, przepisy, które pamiętałam z dzieciństwa. Znalazłam spokój w prostych rzeczach, zapachu kawy, wietrzeniu pościeli, układaniu sztućców i po raz pierwszy od dawna nikt mi tego nie odebrał. Co kilka dni dzwonił telefon. Najpierw Ania, potem Zosia z telefonu mamy. Nie odbierałam. Nie dlatego, że byłam zła. Po prostu wiedziałam, że w tym momencie milczenie jest granicą, którą ktoś musi zauważyć, zanim znowu się do niej zbliży. W niedzielę poszłam do kościoła. Nie do tego, gdzie chodziłam z wnuczką. Do innego, mniejszego, z ławkami pomalowanymi na biało. Usiadłam w ostatnim rzędzie. I tam, wśród obcych ludzi, którzy mnie nie znali i którym nic nie musiałam tłumaczyć, poczułam ulgę. Nie musiałam już być czyjąś mamą, czyjąś babcią, czyjąś pomocą. Mogłam być tylko sobą. A to było więcej, niż miałam przez lata. Któregoś dnia, przeglądając stare zdjęcia w telefonie, znalazłam jedno z Zosią. Miała 4 lata. Trzymała moją dłoń i mówiła: Babciu, nikt mnie nie przytula jak ty. Zamknęłam telefon. Uśmiechnęłam się, bo wiedziałam, że to było prawdziwe i że nikt mi tego nie odbierze. Ani słowami, ani wyprowadzką. Po tygodniu Irena zapytała: Myślałaś, co dalej? Pokiwałam głową. Tak, ale po raz pierwszy Nie czuję, że muszę się spieszyć. Nie chciałam planować. Nie chciałam układać, co będzie za miesiąc, gdzie zamieszkam, czy wrócę. Chciałam tylko siedzieć, czuć ciepłą filiżankę w dłoniach i wiedzieć, że dziś nikt nie spojrzy na mnie jak na ciężar. W niedzielę dostałam wiadomość. Od Ani. Jedno zdanie. Przeczytałam pismo. Nie rozumiem, jak mogłaś to zrobić. Zamknęłam ekran. Nie odpowiedziałam, bo kto nie rozumie cichego bólu, nie zrozumie też ciszy, która przyszła po nim. Wieczorem znów napisałam w zeszycie. Nie każdy dom jest miejscem, do którego się wraca. Czasem trzeba zbudować go tam, gdzie ktoś zostawia dla ciebie miejsce. Bez pytania, bez warunków. Irena weszła z herbatą. Zapisałaś coś? Tak. O tym, że już nie chcę się nikomu tłumaczyć. To dobrze. Czasem największy spokój przychodzi wtedy, kiedy przestajesz być potrzebna i zaczynasz być po prostu. Tamtej nocy spałam bez budzenia się, bo cisza, która kiedyś bolała, teraz była moją własną. Pismo dotarło po 5 dniach. Adam odebrał je pierwszy. Przeczytał. W milczeniu. Złożył, odłożył na stół. Nie powiedział nic. Nie krzyknął, nie zapytał. Wieczorem Ania znalazła je w kuchni, obok torby z zakupami. Nie znała się na prawnym języku, ale słowa były jasne. Wzywam do opuszczenia nieruchomości w terminie ustawowym. Z dniem. Brak reakcji skutkować będzie. Poczuła, jakby te zdania były napisane innym alfabetem, ale zrozumiała wszystko. Nie przez prawo. Przez milczenie, które było w nich mocniejsze niż jakiekolwiek oskarżenie. Ona nie ma prawa. To nasz dom. Nie, Aniu, to był jej dom. My tylko w nim mieszkaliśmy. Ale przecież nie musiała. Adam nie odpowiedział, bo wiedział. Wiedział, że można wiele powiedzieć, ale nie wszystko da się cofnąć. Zosia zapytała, gdzie jest babcia. Pojechała odpocząć. Ale czemu nie dzwoni? Zawsze dzwoniła. Wtedy Ania się rozpłakała. Nie przy dziecku, w łazience. Cicho, po raz pierwszy naprawdę. Dom był cichy. Nie pachniało już zupą. Nie było świeżych ciastek w puszce. Nie było chusteczek pod ręką, kiedy Zosia kichała. Nie było nikogo, kto poszedłby po chleb, gdy zabrakło. I choć nadal mieli dach nad głową, czegoś brakowało. Nie potrafili tego nazwać, ale było to coś, co kiedyś traktowali jak powietrze. Niezauważalne, oczywiste, pewne. A teraz dusili się bez tego. Adam chciał porozmawiać. Może napiszemy do niej. Przeprosimy. Poprosimy, żeby wróciła. Ania pokiwała głową, ale nie napisała. Za dużo lat mówiła: mamo, potem porozmawiamy. Mamo, teraz nie mam czasu. Mamo, przecież nic się nie stało. A teraz, kiedy stało się wszystko, nie wiedziała, od czego zacząć. Minęły dni, potem tydzień. Zbliżał się termin. Nie wiedzieli, czy mama przyjdzie z kimś, czy wystąpi do sądu, czy po prostu przyjdzie i poprosi o klucze. Ale nie przyszła. To było najgorsze. Nie, że wróciła z pretensją, tylko że nie wróciła wcale. W sobotę Ania otworzyła skrzynkę na listy. Był tam stary rachunek za gaz. Na nim zapisana odręcznie notatka: zapłacone, ostatni raz. Z życzliwości, nie z obowiązku.
Zadrżała. Rozpoznała pismo matki. Takie samo jak na karteczkach w kuchni z przepisami, jak na zeszycie z adresami, jak na pierwszym liściku, który dostała po porodzie. Dziękuję, że uczyniłaś mnie babcią. Usiadła na schodach i po raz pierwszy zrozumiała, co to znaczy, że ktoś był zawsze i co znaczy, gdy go już nie ma. Minęły 3 tygodnie. Bohaterka nie wróciła, nie zadzwoniła, nie pisała. Nie dlatego, że chowała urazę. Po prostu zrozumiała, że to, co zostało zerwane nie brakiem miłości, ale brakiem szacunku, nie da się zszyć jednym telefonem. Codzienne życie u Ireny toczyło się swoim rytmem. Nie było wnuków, nie było bałaganu, były spacery do parku, małe zakupy, cisza przy herbacie i śmiech przy grze w warcaby. W niedzielę ugotowała rosół, nie z myślą o kimś, po prostu dla siebie. I po raz pierwszy od lat zjadła go w milczeniu, nie czując się samotna. Zaczęła przeglądać ogłoszenia mieszkaniowe. Nie szukała niczego dużego. Jedno okno, kawałek balkonu, piekarnik, który działa. Nie miało być własnością rodzinną, miało być jej miejscem. Znalazła małe mieszkanie na obrzeżach, z widokiem na drzewa. Winda działała. W sąsiedztwie apteka i warzywniak. Podpisała umowę. Nie mówiła nikomu. Wprowadziła się w środę. W torbie kubek z bratkami, zeszyt z przepisami, ramka ze zdjęciem Zosi. Postawiła ją na półce, nie z bólu, z wdzięczności, bo miłość, która była prawdziwa, zostaje, nawet gdy ludzie odchodzą. Kiedy rozpakowała się do końca, zrobiła sobie herbatę. Usiadła na nowym fotelu i napisała: Mam 68 lat. Przez większość z nich byłam matką, żoną, babcią. Byłam potrzebna, cicha, dostępna. Teraz jestem sobą i nie potrzebuję już zaproszenia do własnego życia. Ania przysłała wiadomość. Chciałabym cię zobaczyć. Zosia pyta, czy przyjdziesz na jej występ. Spojrzała na ekran. Długo. Po czym wzięła głęboki oddech i odpisała tylko: dziękuję za zaproszenie. Może kiedyś, gdy będę miała pewność, że jestem tam mile widziana, nie tylko potrzebna. Wysłała. Odłożyła telefon. Tamtego wieczoru zapaliła świeczkę w oknie. Nie z tęsknoty, z wdzięczności. Za to, że się nie złamała. Za to, że potrafiła odejść, zanim straciła samą siebie. I z myślą o wszystkich kobietach, które siedzą w milczeniu i zastanawiają się, czy mają prawo powiedzieć dość. Bo czasem największym aktem miłości do siebie jest wyjść z własnego domu, z podniesioną głową i pustymi rękami, by wreszcie zamieszkać tam, gdzie nikt nie przestawia twojego krzesła. Jeśli ta historia poruszyła coś w tobie, zostaw komentarz. Napisz, czy znasz kogoś, kto oddał całe serce i został z niczym. A może to twoja własna historia? Tu nikt cię nie oceni. Tu możesz mówić albo po prostu być. Zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej opowieści, które dają siłę, bo czasem cicha historia zostaje z nami na zawsze.